Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Na początek możecie zostawić łapeczkę w górę. Jeżeli jesteście nowi na kanale, możecie zostawić suba, kliknąć również dzwoneczek. Ja się z wami żegnam, miłego oglądania, intro, yo!
Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Oh, take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album.
Chodź ktoś ze mną za bazę, bo...
Idźcie pod drzwi, żeby nie wyszli. Dwie osoby przed drzwi.
No nie, bo ja nie trafię typa.
To jest u góry.
Ja.
Co wy tam wchodzicie na górę? Jak i tak oni będą musieli schodzić, żeby ich ceki nie
Właśnie.
Jak zawsze, tak jest zawsze, nie?
To Dwie osoby
Chodź jeszcze jeden z tyłu.
No, to była ta, no nie?
pod drzwi, a i tak kurwa wszyscy z tyłu, dobra. Przodu.
Ty, kto tu biegnie?
Jak to tam?
Zostań tu presiga.
Ktoś spadł.
Ja nie, nie umiem tak splantować.
Co tu jest?
Ale miejsce to jest ciekawe na bazę ci
Tak o? Nie wybuchnie chyba.
Ty, może spróbować.
Narcyf, ty byłeś wtedy? My tu mieliśmy bazę.
Dobra, walimy.
Wiesz, ten sposób.
O, pika ceka też.
O kurde.
Już komuś się
Kurde, nie stójcie tyle tam, no kurde. Jeden na drabinie, trzech, czterech tam.
My jesteśmy z tyłu.
Pójdzie. Plantować?
Masz cekę? To plantuj.
Tak.
Plantuj tam to.
Ale dziwna ta baza jest.
Uzbroić ją haszer?
Plantuj.
Ona jest na dużo cek. Jak coś.
Tam pizgocie.
Pójdzie? A.
No nie wiem.
Ej, to ja czekam i haszer wezmę ceki jak coś już.
Poszła.
O kurde.
Mm.
Pójdzie się.
Dewensi, idziesz stamtąd.
Kurwa, Defensyw wypierdalaj przed drzwi.
Zabijajcie.
Ja se dostanę. Oj, ktoś dostał. Padłem też.
Kto plantuje? Koper.
Ja.
Dobra. Chodź tutaj, nie padniesz.
Bab, ten, brać
Wychodzą drzwiami.
A, obydwie ściany poszły.
No i trzecią.
Weź tymi drzwiami?
W krzaku, w krzaku się schowajmy.
To nie jest zły presik.
Dobra. Patrzcie tutaj, ja, ja się kilam.
Eee,
Ceki.
Ja mam ceki, haszer, ja mam.
Dobra, to plantuj.
Tam wchodzisz.
Chodź na górę.
Plantuj, plantuj.
Idę.
A poszła ta pierwsza już? Teraz poszła.
Poszła kolejna ściana.
Kąpię się.
Poszła? To na pięć sek walnęliśmy trzy żelazne. Dobrze.
Tak mi się zdaje, że poszła.
O Jezus, długie zimowe, mamy tam jeszcze.
Tak na skałę ono, nie?
Ta na skałę do góry.
A jak daleko to to jest?
Blisko tej ściany co plantowałeś?
O. A czy ktoś przed... Czemu nikt nie stoi przed drzwiami u nich?
No, we czterech stoimy.
Defensi,
Nie no, trzy
My stoimy we trzech.
kurwa, powinien iść pod drzwi.
osoby stoją chyba.
Jak nie widzę nikogo. Defensive wypadł pod drzwi.
We czterech jesteśmy.
Ci to są zmutowani pod drzwi.
A, no to idę tam.
Ci to są zmutowani.
My se tu killer w trzech zostaniemy, ty.
O, chodź tu. Masz ty moje spodnie jemkę?
Się.
Ja nie mam nic.
User left your channel.
Dobra.
Rękawiczkę moje.
Ja pierdolę, rajdują main na zimowy łuk. No life'ów rajdują akurat teraz.
No.
Ale nejmy. Pizło ścianę.
Dawaj, dawaj.
Jebnąć. Nie zbieraj.
Jest koper? Czekaj, koper od góry, ta. Wal.
Nie.
Czekaj, czekaj, bo to jest przerwa chyba pomiędzy ścianą. Nie, nie ma.
Ale, aleluja, ty jesteś zmutowany, to przed drzwi.
Tak o?
Tak o.
Zostaw to.
Nie zbierajcie go.
Plantuj.
Wytłumaczy ktoś, kurwa, nie mówię.
Żeby drugą stroną nikt nie dostał.
Jeszcze trochę daleko, wiesz?
My to jesteśmy.
No daleko będzie. Ile jeszcze mam tych dziesięć?
Ile masz ty?
Pięć. W tym jest pięć.
Ja mam dwie.
Dwie, to jeszcze dwanaście.
Pięć jest w bazie.
Weszło? No ładnie.
Nie wiem, czy tak ładnie, bo możemy nie wejść.
Ty, powiem ci, to duży damage robi.
Mówiłem od przodu walić. Ej, kurde, trochę źle idziemy w totem.
Czy ja wiem? Mi się zdaje, że tam...
Ta, źle. Jedno w lewo mogliśmy iść, byłby totem. Daj mi ceki już.
Nie wiem, czy tu w lewo się totem da postawić na takich betonach, jak sprawdzałem kiedyś.
No właśnie nie wiem, dlatego sadzimy tutaj. Jak tam nic nie będzie, to sadzimy w lewo i tyle. Dla kogo to jest baza?
Tak o. On chyba jest na ten typek, to niemożliwe, że on wyleciał
No name.
O, jak pękła to druga.
coś.
Wariatka.
No. <laughs>
Na jedną.
Ile jeszcze tam jest ścian?
Nie, chyba nie pójdę na jedno.
Pójdzie.
Ty jeszcze spo... Tak się wydaje.
To jest sporo jeszcze. Nie wiem, jak ta baza jest zbudowana. No i właśnie tu się zaczyna problem. Walimy jeszcze po tej jeszcze dwie w przód i potem skręcamy. Czuję, że źle sadzimy.
To nieźle.
Który to gada od nas ktoś?
A.
Persik kurwa napierdala na wojsie.
Ja pierdolę.
Plantujemy wprost, czy nie?
Daj chwilę, weź się go.
Kurde, no mi się wydaje, że to tak, tam będzie totem na wprost. To jest tak
Bo patrz, jak dajesz sobie na ściankę, nie? To widzisz, tam są takie jakby do góry te ścianki dwie.
Haszer, patrz, tam dalej można ścianki stać, tam jest pusto już.
No, no właśnie wiem.
No, totem możesz tylko postawić właśnie tu przy skale, bo tam jest już za wąsko.
Dawaj, walimy.
Sadzę tą jeszcze, ale nie, nie plantuj tylko jedną. Pojedyncze, bo może pójdzie na jedno i będzie.
No, no.
Idźcie po ceki już. Ile zostało w bazie? Pięć. Możemy nie wejść.
Nie wiem, to kilo się.
Który tu wchodzi?
<clears throat> Nie wiem. Mi się zdaje, że chyba powinniśmy jakoś coś tam w ten teges.
Kurde, nie poszło. Ale teraz dwie pójdą, to dobrze.
Pięć zostało, biorę pięć. A mam jeszcze coś?
Ty, to jak my taką bazę na dwadzieścia walimy, to nasza na ile jest?
Weź, nawet nie gadaj.
Wzięliście wszystkie ceki, czy nie?
Tak.
Ta.
Dobra, i co teraz?
Haszer, weź mu wypierdolnij go.
Ale pa, tam jest...
Poczekaj, bo teraz...
Tam już coś jest.
No coś tu jest już.
Poczekaj, kurwa, aleluja.
Ja tu zaraz się tylko dostawię skrzynki, nie?
O Jezus. Dawaj ceki.
Kurwa, spadłem, ja jebę.
Koperski, dawaj ceki.
Chuj, gdzie tam jest?
Jeszcze mamy dwie żelazne przed nami i coś będzie. Ile masz cek? Pięć?
Pięć, pięć, pięć.
To dawaj, plantujemy.
A ile wzięliśmy? piętnaście?
dwadzieścia.
O! Coś tu jest chyba za tą ścianą, mi się wydaje, no nie?
A.
Ej, gruby, jak uważasz?
Ej, tak wybuchnie, nie? Jak tak, tak splantuję, to wybuchnie.
Tak o, no ona pójdzie, pójdzie.
O.
Dobra. Cofać. Killer. Ej, uważaj, żeby nie zamurował, ej. Ratuj. I totem.
Jest coś? No. No i gitara.
Szybko, KAWUNIA. Gówno, nic nie ma. Fuck, wiecie.
Aha.
Uciekli, uciekli, gdzie oni są?
X D.
Szukajcie ich.
KAWUNIA, no. Same materiały do budowy.
Co oni tu do skały wbijali tą klapą? Aha. To nieźle.
To nie, zła kolapa.
To niezłe wbijanie do skały, do swojej bazy.
Zobacz od przodu, to...
Jeszcze od przodu jeszcze go...
Od przodu łatwiej by było.
Chyba gorzej.
Patrz, pierwsze drzwi. No, od przodu było łatwiej.
No właśnie.
No i dupa.
To jesteśmy w dupę.
No i dobra, to sadzimy ich na hangarach. Na hangarach wszystko mają.
Gdzie tam tą, co wjeżdżali autem?
O. Jest kolejny totem gdzieś, trzeba go znaleźć.
Ale ci cek zostało? Cztery czy pięć?
Cztery. Kurde, to jest...
Co? To jest na jeden totem. No nie, tu jeszcze mają jeden.
A sprawdź się jakąś skrzynką.
Ty, tu jeszcze jeden mają.
S C cztery, S C cztery piszę.
Ty, tu mogli ucieknąć. Bo tu jeszcze jeden totem jest chyba.
No ale tu był typek.
No właśnie, chodź tu, Haszer, patrz, tu. Tu jest z tym totem jeszcze jeden.
Nie, czekaj, tu był typek czy nie? Czy kulki lecicie?
Był.
Był, był, drzewo w skrzynkach.
On był w skrzynką.
On uciekł, bo nie ma tu nikodro.
Ale tu jeszcze jest, zobacz, ale to na dole nie było totemu. I w tym jeszcze jest totem.
A oni do skały w tym wchodzili, jak to?
Nad nami jest jakiś jakby pa, jakby jakaś podłoga była. Chyba że dach nam robili.
Jak to się... Co ty, tak się nie da, co oni to zrobili?
Tu jest totem. Bo tutaj no name też miały.
Ale tu nic nie ma już.
Już pięciu na Sześć.
Sześciu. Kurwa, wyjść i zobaczenie.
Siedmiu.
Siedmiu.
Kurwa, na pana prezesa mamy czekać, kurwa.
No prezydenta gościu czekamy.
Ja pierdolę.
Jezu, prezydent.
Gamer w takiej...
Na Dudę czekamy.
Takiej czapce.
Gdzie ten gamer jest?
Jeszcze
Mówi, że baza jest...
Goście powiedział, że baza jest na jedną
No name się zjadą. Już kurwa.
Ale nie, ja wiem chyba gdzie to sadzić.
Tam gdzie wczoraj haszer co gadaliśmy, to jest tam pewnie.
Trzeba
Tam się nie zmieniali.
Nie stary, ja, ja ci mówię.
Kto to drabinkę do góry zrobił?
Wczoraj Bayer to skanowaliśmy.
No ja też to skanowałem, stary.
Mówię, no wczoraj skanowaliśmy w trójkę.
I, i oni... I oni tu stary, ja wiem chyba gdzie by to sadzić, chociaż...
No otwórzcie to.
A nie, bo się nie słaby, bo...
Melon, otwórz mi to. No, otworzy mi ktoś tą zabudówkę, no cicho bądź.
Od dachu sadzimy czy nie?
Mika, otwórz to.
Lepiej od dachu. Wiesz dlaczego?
Ej, Haszer, a widziałeś
Dachu, dachu, bo
Od dachu, ale gdzie?
Haszer, gdzie ty
Ja ci, ja ci pokażę, haszer.
To ile cek brać na start?
Tam w ogóle schodów nie ma.
Weź trzy.
Bierz po trzy, czy jakoś.
Dobra, biorę trzy.
Ja idę na górę, a wy idźcie kurwa na dół.
Biorę trzy i wychodzę.
Na górę niech wejdą tylko trzy osoby, reszta niech...
Zabijecie kurwa gamera jebanego czy nie?
Stajcie mu tutaj. We dwóch mu stójcie pomiędzy bramą.
Ej, to my stoimy na dachu, nie zabijać.
Wiesz co, To jest garaż.
Gdzie mam sadzić? Już jestem z cekami.
Potem jest gdzieś tutaj.
Gdzie mam sadzić?
Ja bym tutaj
Na tą ściankę i później w dół, ale też nie jestem pewien.
Tak?
Tu jest garaż.
No walnij tam.
Sadzić tak? Dobra.
No, no walnij.
Ej, ale...
Ale dobra, najwyżej. Poczekaj.
Dlaczego? A na dach walisz?
Nie, tak żeby ścianka wybuchła.
Ale wy rozstawcie się w koło tej bazy, a nie na cechy się patrzycie.
To by się spodziewał, że oni się na cekę będą patrzeć.
No jak my...
I tu w bok.
Ile osób jest na dachu?
Jak w bok.
No tam na tamtą ściankę żelazną.
No jest duża?
Bramę pilnujcie i chodź tu jeden jeszcze do mnie.
No duża jest chyba. No ja nie sprawdzałem, ale popękana jest w całości.
wyjścia
Bober.
Pójdzie na dwie?
Stój tam, Presik, stój tam.
Ja to...
No, możliwe.
Pójdzie te... Chyba na tą jedną teraz pójdzie sobie zaplantować nawet.
Ej, ale wbiegajcie tam, żeby nie zabudował. Kurwa, nie poszło?
Ona jest podwójna.
Dobra, ja się kilam. Ceki. Patrzcie tu.
Już wam tam pomóc na tak, czy
Chodź tu się jeszcze do mnie do drzwi.
dole
Wbiegajcie tam od razu.
A to za jeden jest podwójna chyba.
Ale nie wiadomo. Kamień.
Ej, jest jedna osoba.
Podwójna.
O, dobra.
Ale kamień.
Zabudowane, na dole.
Biorę trzy. Wychodzę.
Stój tu, Presik. Jak
Stój tu, Presik, ja sam poszedł.
Biegnie typ.
Gamer ucieka. Chyba. W czapce.
Leży.
Dobra, gdzie to sadzić?
Kurtka w czapce?
No na tą. Na żelazną chyba.
Wal na żelazną tamtą.
Możesz,
Na tą niżej?
Ej, no wchodzi na plecy.
Nie, nie, na tą wyżej tutaj. Na tą wyżej.
No name wchodzi na plecy, ej. Kurwa, na plecy no name wchodzi.
Gdzie?
Trę się do was.
Ej, panowie, pójdę usunąć od ducha, żeby weszli.
Tak.
Nie.
Skałę.
Nie usuwaj.
No, gamer zbiega.
Co on robi?
Nabija wam przestępcę.
A, trzech strzela do jednego.
Aha. Wy, wy widzisz to bobę?
Ale on mnie rozwalnął, on chciał nam na plecy wskoczyć, bo poszedł za dra- ja tam stoję przy drabince, kurwa.
Nie, Jeszcze jedno. Zbuguję, no właśnie. A nie wiem, czy my wejdziemy przez tą cekę, jak będzie zbudowana.
Nie.
Którą zaplantowałeś? Tą środku, tą u góry, czy to na dole?
Trzeba tak postawić, żeby
Macie, macie.
Chodzić.
Totem.
Jest, dawajcie, dawajcie, wjazd.
Nie ma
Dawać, rozbierać, szybko.
Rozbierać.
Rozbierać, je- jeden bije, jeden.
Nie defujcie tej ceki!
Co wy robicie?
Nie wejdziesz inaczej.
Ja.
Chodź tam, raz.
Pożycie nam?
Rozbierajcie to.
Rozbierać się.
Jak to temu nie ma, człowieku.
Ale zbijcie to, kurwa. Nie ma?
Nie ma, plantuje na drzwi.
Nie ma.
Odejdźcie.
Ale stójcie, żeby nie zabudował. Brać ceki?
Poświęci życie.
Ja
Czekaj, czekaj jeszcze. Jedną. Otworzył drzwi, broi wam!
Gówno się broi.
User joined your channel.
Wszystkich wywaliło?
Wbijaj tam. Nie.
Nie.
Macie totem?
Nie.
Biorę cekę.
Tu jest.
Kto to jest
A potem.
Masz?
Mamy.
Zajebał mnie.
Ty biegniesz.
Nie wziąć.
No touching the server. Fuck!
Ja tak samo. Nie, nie zamuruję. Wbijajcie się teraz szybko.
Zabiłem się z nim nawzajem, szybko. Ceka, ceka leży, ceka leży w środku.
Szybko tam, to na górę tam.
Pompa mi spadła, ktoś skoczył. Szybko, wchodź, wchodzić. Tam ceka leży, Defensi. W moim lucie, tu zobaczysz.
Lecę.
Na ty-
Jest, jest.
Macie totem?
Nice.
Szybko.
Totem, totem.
Macie totem?
Rozbierajcie, nie rozbierać bazy, ej. Bazy nie rozbierać.
Dobra,
Nie rozbierać.
A macie totem na zmianę, że go bijecie?
Zostawcie, kto ma moją pompę i cekę, kurwa.
Ja mam, ja mam, ja mam. Łap to, hasz, hasz.
Dawaj.
Tu łap.
Możesz się przesunąć, kurwa, ten kto tu stoi.
No, aleluja.
Nie widzę nic.
Zostawcie totem jakiś.
Już. Było coś? Gówno.
Lepiej chyba to było ich walić na redzie.
Postawiłeś totem, haszer?
Nie. Tu mamy totem.
No, to no name. Podpatrzcie po skrzynkach, kurwa, to tyle lutów. A tu no name są.
Nie uciekł.
Amo to ja zbieram z tej ziemi. Są designy.
To było, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, już piszą, że jak tam Worf. Już wchodzi garażem.
Ja, o, tu jest ammo jeszcze.
No to na reda.
Na redzie mają wszystko. Zaraz też tam sadzimy.
O, benzyna.
Elo.
Silniki do kanki.
Ej, uważajcie, bo tu mogą no name się zlecieć wam między wami.
Dobra, trudno. Lecimy tam na razie.
Gdzie wy jesteście tym, tym autem i tym wszystkim?
No,
Ej, pójdzie beton?
Proszę faila strzeli, nie?
Nie, ja, ja nie, nie plantuję tego. Ja tylko podłożyłem. Ktoś inny splantował.
Pójdzie.
A czemu mam nie pójść?
A co, kamienna?
Nie, beton. <laughs> Uff.
Jebło.
Auto!
Ej, można zbić?
Auto!
To ja...
A.
Kład, bro.
Można zbić? Nie.
Dobra, dawajcie szybko tym tym autem bugujemy. Dawaj tego kłada mi.
Sprawdzam.
Siadaj.
Się, kurwa.
Otaczam serwer.
Siatka.
Tego kłada.
O, stak kamienia.
Odsuńcie się.
Odsuńcie się ze szkół.
<laughs> Jak, taka bijatyka.
Melo się zdenerwował.
Kurde.
No toś kurwa zrobił.
No bo stanął jakiś pajac.
Ja
Haszer, wiesz co? Gdybyś nie wiedział, to w jednej skrzynce był stak kamienia, to wziąłem już.
Dobrze. Ale odsuńcie się, po co tam stoicie?
Nie, który?
Melon, wyjaśniaj.
Spadła mi kurtka.
Pierdolnie ta kurtka.
Pchajcie mnie.
Dzido, co ma Dzida?
To niezłe to bugowanie.
Jakieś?
Bugowanie się.
Buguje chyba, co?
Ej, czekaj, pchajcie.
Pchajcie go, pchajcie go, pchajcie go.
Jest.
Nice.
Pchajcie go, pchajcie go. Nie wierzę, nie w tą Haszer,
O.
Dzień dobry.
Turlałeś.
Gówno, nic nie ma.
A, nie można puścić pojazdu.
No life, nie ma nic.
Kurwa.
Tak nie ma nic, kamień jest.
A, od góry na jedno.
I totem był, i deski.
A teraz to, to też.
Ej, a gdzie jest jakieś odrodzenie, żebym coś wziąć?
Dobra. Może być.
A jedziemy stąd?